Staramy się wrócić do normalności, jeżeli chodzi o funkcjonowanie na co dzień Kolei Dolnośląskich i powoli, powoli wracamy do tej naszej pierwotnej siatki połączeń. Na chwilę obecną od pierwszego czerwca jeździmy, można powiedzieć, na siedemdziesiąt procent, bo siedemdziesiąt procent to jest wskaźnik pracy eksploatacyjnej, czyli łączna ilość wszystkich kilometrów co dzień pokonywanych przez pociągi Kolei Dolnośląskich. To już trzecie odmrożenie. Tym razem odmroziliśmy pięćdziesiąt dwa pociągi. Wcześniej w dwóch poprzednich przypadkach była to łączna liczba, liczba czterdziestu dziewięciu takich codziennych relacji, a więc z trzystu około pierwotnie jeżdżących w normalnym rozkładzie jazdy połączeń do pełni szczęścia brakuje nam jeszcze setki.
Od czego zależy uruchomienie tych ostatnich połączeń?
E, oczywiście od zapotrzebowania Dolnoślązaków, od zapotrzebowania naszych pasażerów. Staraliśmy się te relacje dopasować w taki sposób, żeby zapewnić e, jak największą ilość par połączeń w dobie w tych miastach, w tych e, miejscach Dolnego Śląska, e, gdzie zaczęliśmy obserwować e, jakieś delikatne tąpnięcia, jeżeli chodzi o frekwencję w naszych pojazdach, i do tych e, też potrzeb frekwencyjnych dopasowujemy ten rozkład jazdy, powiedzmy, pandemiczny. Niestety nie wiemy, gdzie koronawirus na nas czyha. Mam nadzieję, że nie w pociągu. Ale żeby zapobiec takim sytuacjom potencjalnym, od samego początku wprowadziliśmy szereg obostrzeń związanych z funkcjonowaniem, bezpiecznym funkcjonowaniem pasażera na pokładzie pojazdu. Także po wejściu na pokład naszego pociągu każdy pasażer powinien zdezynfekować dłonie. Takie płyny są wszędzie dostępne razem z dozownikami na pokładzie każdego pojazdu. Oczywiście pamiętajmy, że obowiązek noszenia maseczek wciąż obowiązuje w środkach zbiorowego transportu publicznego, w tym przypadku w pociągach, i powinniśmy pamiętać o tym, żeby maseczki mieć na twarzy, jadąc pociągami Kolei Dolnośląskiej. Robimy to nie tylko dla własnego bezpieczeństwa, ale także dla bezpieczeństwa wszystkich innych pasażerów, którzy nas otaczają, i apeluję, żebyśmy nie myśleli tylko o sobie, ale o wszystkich, którzy są w tym czasie na pokładzie pociągu. Od dwudziestego dziewiątego maja obowiązuje rozporządzenie Rady Ministrów dotyczące zmian właśnie w limitach pasażerów, którzy mogą jednocześnie podróżować danym pojazdem. Jest to pięćdziesiąt procent wszystkich miejsc jakie w danym pojeździe możemy zliczyć, czyli i miejsc siedzących, i miejsc stojących. Tutaj Rada Ministrów dała nam jeszcze inną ewentualnie możliwość, bo taki punkt też to rozporządzenie wskazuje, mianowicie zajęcie wszystkich miejsc siedzących. Ale ze względu na specyfikę naszych pojazdów, w których można przemieszczać się także na krótkich dystansach, jak chociażby w aglomeracji wrocławskiej, stosujemy zasadę z punktu B, czyli pięćdziesiąt procent wszystkich miejsc w danym pojeździe.